No cześć moje kochane super kobiety, czas na nasz super poniedziałek, czyli podniesienie trochę korony, czyli trochę motywacji, ale przede wszystkim mega fantastycznych wskazówek dla Was czasem ode mnie, a czasem też od wspaniałych gości, których zapraszam. W tym przypadku gościni wyjątkowa Danuta Rolinger-Bednarska z Rolinger PR. Witam Cię, Danuta, bardzo serdecznie.
Witam Cię, Karolina, witam wszystkie osoby, które tutaj do nas dołączyły albo obejrzą później. Bardzo mi miło, że mogę tutaj gościć w Super Poniedziałku. Od razu, wiesz, ta nazwa tak energetyzuje, że aż się chce.
No właśnie o to chodzi, żeby nam się chciało, żeby trochę tą energię sobie podnieść, wiecie, w poniedziałek rano, kiedy myślimy o tym całym tygodniu, żeby to trochę przekształcić, dostać jakieś fajne tipy, fajną dawkę motywacji do tego, żeby jednak już dzisiaj, a nie dopiero, wiesz, jak się rozkręcimy w ciągu tygodnia, zadziałać na nasz biznes. I któż lepiej mógłby zachęcić do tego tak naprawdę niż ty, dlatego że pokazujesz niesamowitą perspektywę tego, w jaki sposób możemy świadomie działać, by świat, w tym ten świat internetowy, online'owy o nas usłyszał. Także moje kochane, to jest właśnie, wiecie, ta magia, którą daje Danuta, to jest to wsparcie, to jest to doświadczenie PR-owe, czyli jak to zrobić, żeby ta moja marka, wiecie, nie chowała się gdzieś tam w cieniu, tylko żeby rzeczywiście, ale widzisz, bo tutaj tak mówimy trochę świat, żeby o niej usłyszał, ale to tak naprawdę po naszej stronie jest, dobrze mówię?
Tak, bo to jest tak, że my tak naprawdę mamy na to największy wpływ, żeby świat o nas usłyszał. I oczywiście wspaniale jest, kiedy klienci nas polecają, kiedy jesteśmy taką marką, która gdzieś tam jest wyłapywana przez innych, na przykład przez podcasterów, przez twórców albo właśnie przez media. Natomiast prawda jest taka, że jednak trzeba zadbać o tą widoczność samodzielnie. Po pewnym momencie oczywiście też już jest tak, że inne osoby nas zapraszają, że nas widzą. Natomiast ten pierwszy etap to jednak najczęściej jest po naszej stronie i właśnie warto zadbać o to, żeby tę widoczność cały czas rozwijać, żeby wchodzić na kolejne poziomy widoczności.
Tak, właśnie fajnie to powiedziałaś. Ja, słuchajcie, zresztą korzystałam z mastermindu u Danuty. Po co? Teoretycznie miałam klientki i to taką ilość, że nie mogłam narzekać, tak? Miałam już wokół siebie te osoby, które gdzieś tam czuły, że daję fajną wartość, że mogą się ode mnie uczyć, ale żeby rzeczywiście kobiety, które być może potencjalnie nie będą siedziały w internecie i czekały, tak, aż moja reklama im się wyświetli, bo może akurat w algorytmie, wiecie, nie ma takiego konkretnego zainteresowania, tylko żeby rzeczywiście dać szansę szerzej światu poznania tego, że w ogóle jestem, że hej, napisałam książkę, że mogę się podzielić tym, czym mogę się podzielić, to ja sama muszę o to zadbać.
No więc oczywiście co? No poszłam do osoby, która się tym zawodowo zajmuje i która wspiera właśnie, bo to jest też ciekawe, że ty bardzo szeroko wspierasz, bo my czasem myślimy, nie no, ja pojedyncza, miałabym próbować być w mediach, no przecież jak to w ogóle? A tak naprawdę ty, Danuta, odczarowujesz to, że to nie jest tak, że ty musisz być, nie wiem, już jakąś po prostu znaną postacią, normalnie wręcz tak sławną aktorką, żeby myśleć o PR-ze i o tym, wiesz, korespondowaniu z mediami, w jaki sposób mogłybyśmy tak się pojawić tam, tylko nie, tylko w momencie, kiedy myślimy dopiero o rozwoju marki, warto mieć tą świadomość.
Tak. Tak, ja właśnie, wiesz, to jest też taka moja misja, żeby pokazywać osoby nieprzeciętne, które robią ciekawe rzeczy, są inicjatorami ciekawych projektów i w ogóle mają taką potrzebę właśnie dzielenia się swoją wiedzą, dawania wartości innym ludziom, że to jest też miejsce dla nich, że oni mogą wypłynąć na szerokie wody i mogą właśnie pojawiać się w mediach, mogą się pojawiać w bardzo prestiżowych tytułach, takich jak Zwierciadło, takich jak Forbes, takich jak Twój styl, właśnie po to, żeby opowiadać, żeby też budować taką widoczną markę, bo myślę, że też warto wspomnieć o tym, że faktycznie to, co ty zresztą powiedziałaś, że można czekać, aż ktoś tutaj polajkuje nasz post albo właśnie kliknie naszą reklamę i oczywiście te działania marketingowe są bardzo ważne, natomiast jednak media dodają troszeczkę takiego, ja to lubię mówić, że to jest takie, wiesz, przypruszenie takim złotym pyłem marki, ponieważ faktycznie w mediach nie pojawia się każda marka, bo chociażby dlatego, że jest troszeczkę trudniej tam się trafić. Zresztą tak jak na twoim przykładzie, to jednak wymaga naszego zaangażowania. I wcale nie chodzi o to, że musimy jakiś mieć ogromny budżet, tylko raczej chodzi o nasz czas, żeby właśnie zastanowić się, jak my chcemy dziennikarzy zainteresować swoim tematem, o czym dziennikarze piszą, czego potrzebują, a potem właśnie, żeby przygotować taki temat, przygotować taki materiał i po prostu zaproponować. I to wymaga jednak naszego zaangażowania. Natomiast ja też tego uczę, jak to robić i też wspieram klientów indywidualnie, gdzie właśnie jestem taką, mówię, ambasadorką moich klientów i w mediach i po prostu opowiadam dziennikarzom o tym, czym się zajmują, co robią ciekawego i jak pomagają innym ludziom.
No właśnie, pięknie to powiedziałaś, bo pokazałaś trochę takie dwie ścieżki, w razie gdybyście, moje kochane, miały, wiecie, takie trochę stereotypowe myślenie, jakby co trzeba, czy to finansowo, tak, czy to pod kątem, nie wiem, jakichś naszych umiejętności, żeby w mediach się pojawić, żeby właśnie ten złoty pył nas opruszył, jak pięknie, tak metaforycznie to ujęłaś, no bo tak naprawdę, czy to pojawienie się w mediach przełoży się bezpośrednio na sprzedaż? Pewnie bezpośrednio nie. Czy to, że gdzieś tam będzie twoja wzmianka w gazecie czy na portalu, wiesz, nie, jakby od razu sprawi, że 10 tysięcy osób kupi? Pewnie jeszcze nie, ale te elementy, to twoje pojawienie się, ta widoczność, to przypruszanie sprawia, że ta twoja marka zaczyna być traktowana poważnie.
Albo przynajmniej poważniej, poważniej. No bo jeżeli ty jesteś w telewizji, bo jeżeli ty się pojawiasz w radio, bo jeżeli ty jesteś zapraszana tak na łamy przeróżnych czasopism, no to nagle, wiesz, okazuje się tak, nawet ludzie, którzy myśleli, coś tam ktoś robi online, nagle myślą sobie, o, no chyba jednak to jest poważna firma, marka, bo firma oczywiście to możemy być tylko my, więc tutaj pięknie o tym powiedziałaś.
Tak.
I teraz zobaczcie, jeżeli jesteśmy na takim etapie, że mamy tego czasu trochę więcej i już chociażby po dzisiejszym spotkaniu z Danutą będziesz miała tą świadomość, że warto wypracowywać sobie właśnie takie wychodzenie z inicjatywą, chociażby do dziennikarzy, tak? To jeżeli masz ten czas, jeżeli przepracujesz, tak jak mówi Danuta, to żeby wiedzieć do kogo, z jaką propozycją czegoś o sobie napisać, to wtedy możesz to zrobić nawet bez większego budżetu. Z kolei jak rośniesz i nagle pojawia się u ciebie taka przestrzeń, ale też pewnie ten czas się zmniejsza, są właśnie takie fenomenalne osoby jak Danuta, które mogą zostać tak twoją właśnie ambasadorką czy ambasadorem i wspierać cię już w tym kontakcie.
Tak.
Ale tak naprawdę to jest zawsze inicjatywa. Jeżeli nie mamy jeszcze pieniędzy na agencję PR, to hello, siadamy i robimy i nie ma to tamto.
Tak.
Prawda, Danuta? To jest nasze, to jest twoje działanie, to jest twoja marka, to ty musisz pamiętać i dbać o to, żeby działać jak najlepiej, jak intensywniej, chociaż oczywiście po swojemu, żeby o tej marce się ktoś dowiedział. Czyli
Tak, bo to, co powiedziałaś właśnie, że nasza marka zaczyna być traktowana trochę inaczej. I faktycznie ja to słyszę od klientów, że kiedy na przykład pojawił się obszerny artykuł o firmie w Pulsie Biznesu, to łatwiej jakoś zaczyna się rozmawiać z partnerami biznesowymi. Chociaż jedna z klientek mi opowiadała, że organizowała cyklicznie warsztaty w jednym z hoteli i zawsze miała takie poczucie, że jest traktowana jako klient gorszej kategorii. Natomiast kiedy pojawił się artykuł, w którym jest opisane, że ma duży biznes prężny, to nagle po prostu management tego hotelu zaprosił na kawę i że bardzo są otwarci, że widzieli tutaj artykuł, że w ogóle fantastycznie. I to są takie, wiesz, takie realne przykłady. Może nie po każdej publikacji my czujemy taki, wiesz, od razu efekt, natomiast faktycznie w trakcie tej pracy nad swoją widocznością, bywania w różnych mediach, no to wreszcie pojawia się coś takie uczucie, że faktycznie to wpływa na mój wizerunek, że nie jestem jakąś tam malutką marką, która gdzieś, wiesz, tutaj wśród tych celebrytów, no jest taka mała i mniej znacząca, tylko my faktycznie już jesteśmy poważnym biznesem po prostu i ludzie zupełnie inaczej to zaczynają odbierać.
I dobrze jest o tym wiedzieć.
Tak, absolutnie, ale wiesz, poruszyłaś tu też bardzo ważną rzecz, bo zobacz też często na poziomie tutaj głowy i mindsetu naszego, my jakby nie chcemy, znaczy nie potrafimy dopuścić takiej myśli, że hej, ja jestem poważnym biznesem, czy chcę być poważnym biznesem, poważną marką, że ja pasuję tam na ten, w cudzysłowie, piedestał, tak, do tego, żeby się pojawić, tak, w tym radio, czy w tej telewizji, czy w tej gazecie, czy gdziekolwiek. Że to nie jest dla innych, tak, to nie jest dla wybranych jakiś, nie wiem przez kogo, tylko to jest też dla mnie. I ja działająca w swoim biznesie tak jak działam i po prostu mająca świadomość tego, że jest to wypracowanie pewnej takiej ścieżki, tak jak mówisz, kontaktu, dotarcia, zastanowienia się, co w kontekście, wiesz, prasy jest interesujące, jestem w stanie tam być. I to nie jest, mówię, tylko dla kogoś, wiesz, gdzie ja komuś dopiętnie dorastam. Nie, ja też mogę. I chyba to jest, wiesz, dla mnie najpiękniejsze w tym, co ty robisz.
Znaczy wiesz, ja powiem Ci, że my czasami mamy takie właśnie błędne przekonania, że to jest zarezerwowany świat dla dużych graczy. Natomiast ja mam takie swoje takie spostrzeżenia, że właśnie jak my jesteśmy taką mniejszą marką, to trochę nam właśnie łatwiej jest trafić do tych mediów, no bo jeżeli jesteśmy korporacją, no to hello, trzeba za to zapłacić, no to macie budżety. Natomiast jak ten biznes mały, no to jest po prostu, jest zazwyczaj za tą marką ciekawa historia, jest pomysł, jest właśnie taka potrzeba zrobienia czegoś w świecie, właśnie tak jak jest to hasło Super Kobiety Online i to jest taki właśnie manifest, z którym ty idziesz w świat, który promujesz, o którym mówisz, że to jest coś takiego, gdzie ty chcesz dawać właśnie kobietom wartość, pokazywać im, że one mogą w tym biznesie online się świetnie odnaleźć i świetnie sobie radzić.
Tak.
I właśnie ja mam wrażenie, że właśnie takie działania, one są bardzo interesujące właśnie dla mediów i też dla odbiorców, bo my sami też możemy zwrócić uwagę, co my lubimy czytać w mediach. No tak naprawdę lubimy czytać historie, lubimy czytać takie inspiracje, albo nawet porażki, bo też z tych porażek możemy się nauczyć. My często lubimy się schować, że za sukcesem, a nie mówić o swoich porażkach, a mam wrażenie, że to jest też ciekawy temat i zresztą ostatnio w Forbesie był taki materiał właśnie o porażkach, bo z nich możemy bardzo wielu ciekawych rzeczy się dowiedzieć i nauczyć. Więc mam wrażenie, że właśnie mniejszym biznesom tak paradoksalnie może jednak być łatwiej trafić do mediów niż firmie, która ma, wiesz, już mnóstwo ludzi zatrudnia, korporacji, która ma po prostu na to budżet, żeby zapłacić.
No właśnie, słyszycie dziewczyny? No, bierzecie to do siebie. Tutaj Magda pisze, fajnie was słuchać, to stoi przede mną jeszcze kolejny krok. I super, a ty masz w ogóle Magda, Love Essence, słuchajcie. Zresztą Danuta jest prelegentką Super Kobiety Online Business Summit i Magda też jest prelegentką i zobaczcie, Magda jest prelegentką, ale znalazła czas i widzi wartość w tym, żeby być tutaj dziś na Superponiedziałku i posłuchać Danuty. To pokazuje zupełnie inne podejście i mindset osób, które są gotowe na kolejny krok. Także Magda, słuchajcie, uczy tego, jak pokochać siebie, by znaleźć tego partnera, no, idealnego dla nas, ale nie w takim sensie, że wiecie, który jest piedestałem, tak, tylko właśnie przez to, że ja jestem pełna, to jestem w stanie właściwego partnera znaleźć, więc jak dla mnie, nie wiem, Danuta, co ty sądzisz, ale to jest bardzo nośny temat.
Bardzo, bardzo fajny temat. Zresztą kojarzę, tak, kojarzę, więc pozdrawiam serdecznie.
O.
<laughs>
No właśnie, no właśnie. Słuchajcie, wy dziewczyny coś czuję, że będziecie tutaj pewnie działać wspólnie, bo Magda robi fantastyczne rzeczy, a Danuta, no co, no wspiera, żeby świat się dowiedział o tym. Wiesz co, Danuto, ja tak bym chciała właśnie jeszcze to podkreślić, że zobaczcie, jest wiele agencji PR-owych, tak? Jest teoretycznie wiele osób, które wiesz, no zajmują się tym, żeby być, jakby pośredniczyć, nazwijmy to trochę, tak? Między osobą, która chce być w mediach i tymi mediami. Natomiast ja u ciebie odczuwam właśnie ten taki element czegoś ekstra. To jest, myślę, że ta misja najbardziej przemawia, że ona pokazuje to, w jaki sposób ty nie mówisz, hej, ty jesteś za mała czy za mały, tak, żeby być, tylko właśnie mówisz nie, możesz jak najbardziej, że tak jak ty powiedziałaś przed chwilą, może właśnie tobie będzie łatwiej i jak najbardziej warto. To, co też tak ze mną zostało bardzo, czyli właśnie to, że chcesz pokazywać ludzi, którzy robią fajne rzeczy, którzy robią też unikatowe rzeczy. Nam się czasem wydaje, no właśnie ja taka malutka pchełka, to co ja tam. Ale jeżeli my nauczymy się jakby doceniać to, co my robimy i w końcu usłyszeć ludzi też z zewnątrz, którzy być może powtarzają nam, że hej, to co robisz jest fajne, tak? To wtedy być może nabierzemy tej odwagi i mam nadzieję, że po dzisiaj też to weźmiecie sobie, żeby wyjść właśnie dlaczego nie do mediów też, żeby szerzej można było dowiedzieć się, że hej, jesteśmy, hej, robimy coś fajnego i tak, chcemy o tym opowiadać światu, chcemy o tym opowiadać światu.
Tak, wiesz co, w ogóle kiedyś otrzymałam takie pytanie, czy jest jakaś branża, która po prostu nie nadaje się do mediów, że w ogóle nie ma takiego jakiegoś tematu dla mediów i tak dalej. I powiem szczerze, że z jakimi klientami ja bym na przykład nie pracowała. I powiem szczerze, że bardzo trudno jest mi w ogóle udzielić odpowiedzi na to pytanie, bo właśnie wtedy powiedziałam, że to by było takie podcinanie komuś skrzydeł, bo ja też nie mam takiej wiedzy, a naprawdę raczej nie zastanawiam się nad tym, czy ten temat jest do mediów, czy ten klient jest do mediów, czy nie, tylko raczej jaki znaleźć tutaj temat, jaki Jakie wątki fajne w firmie wyciągnąć, które będą dla mediów ciekawe. Zastanawianie się trochę z innej strony. I właśnie to też pokazuje, że my naprawdę możemy po prostu znaleźć media, w których mamy największe szanse, żeby się tam pojawić, bo jeżeli mamy na przykład, nie wiem, takie nawet trudne tematy właśnie medyczne czy sprzętów medycznych, to może po prostu w jakichś określonych mediach się pojawimy. Może niekoniecznie w zwierciadle, ale i w jakichś innych tytułach, w których tam będzie ten temat bardziej pasował po prostu. To jest kwestia właśnie znalezienia tych odpowiednich tytułów, tych odpowiednich dziennikarzy też, dla których ten temat będzie ciekawy, ale też jakby znalezienie tego tematu. I to jest taka fajna kombinatoryka.
Tak.
Co musimy zrobić też, żeby to było właśnie takie bardziej nośne? Bo właśnie z jednej strony to może być nasza historia, ale z drugiej strony to właśnie taka inicjatywa, jaką ty teraz robisz w Summicie, że jest to ciekawa inicjatywa, która no właśnie też przyciągnęła partnerów medialnych, patronów medialnych, więc to jest jedno z takich narzędzi, które my możemy robić, żeby właśnie do mediów trafić.
Tak, ale w ogóle ja, tyle rzeczy mi się, słuchajcie, haczy teraz w głowie po tym, Danuta, co powiedziałaś, ale to jest tak prawdziwe, czyli nie, że ja się nie nadaję do mediów, czy moja branża się nie nadaje do mediów, to trochę tak jak z biznesem online, moja nisza się nie nadaje do biznesu online. Nie, jak wyciągnąć elementy z tego, co ja robię i właśnie poszukać najlepszej opcji na opakowanie tego odpowiednie, tak jak ty mówisz, na opakowanie tego tak, żeby media, być może jakby wybrane media, tak, bo my też nie musimy być, wiecie, jak zupa pomidorowa dla wszystkich, nie? Tylko właśnie wybrane media mogą być zainteresowane. I ja tak lubię myśleć o biznesie online i na przykład produkcie. To tak jak czasem komuś produkt, wiecie, nie wychodzi sprzedaż produktu, bo ktoś, być może któraś z was, tak, wzięła jakiś pomysł, miała taki w głowie, zrobiła kurs i on się nie sprzedaje. I to nie okazuje się, że my się nie nadajemy, że czy to, że my, wiecie, to co wiemy, czy to co mamy się nie nadaje do tego, żeby sprzedać online, tylko być może trzeba to inaczej opakować. Tak sobie myślę, Danuta, może nawet któraś z kobiet, która to usłyszy dzisiaj, powie, o ja już próbowałam napisać, tak i nikt mi nie odpisał. Dziewczyny, ile ja maili wysłałam i ile razy ja je wysyłałam, to wy sobie nie zdajecie sprawy. Naprawdę. To nie jest tak, że słuchajcie, my raz napiszemy czy coś i nagle wszystkie drzwi przed nami stoją otworem. Nie. I widzicie, ale ta wiara w to, co tak jak mówi Danuta, że ja mam coś ciekawego do powiedzenia i że są takie media w tym przypadku, które mogą być zainteresowane tym, to jest po prostu fakt, a ja szukam sposobu. Szukam sposobu. To tak sobie bardzo biorę, Danuta, dzisiaj z tej naszej rozmowy.
Tak, bo wiesz, bo ja mam takie właśnie wrażenie, to co ty też tutaj nawiązałaś do tego, że jak robimy kampanię sprzedażową, no to rzadko, no naprawdę rzadko jest tak, że po pierwszej nieudanej kampanii sprzedażowej rezygnujemy, rzucamy wszystko w kąt i I wiesz, i koniec. Raczej, wiesz, szukamy albo wiedzy, jak jeszcze coś poprawić, albo właśnie coś poprawiamy, zmieniamy jakiś schemat kampanii, coś z reklamami dokręcamy, tutaj może landing, tu w ofercie może jakoś inaczej ją trzeba ubrać w słowa i tak dalej. Więc jakby tutaj mamy tę cierpliwość, żeby poprawiać. Natomiast właśnie w tym kontakcie z mediami to ja mam wrażenie, że właśnie ten pierwszy rzut właśnie, że wiesz, napiszemy jednego maila, nikt nie odpisał, no to nie, no to koniec, to już w ogóle nie ma sensu. Jest ten taki poziom, wiesz, bardzo szybkiej rezygnacji, więc to jest jednak taka cierpliwość. Ja w ogóle uważam, że zawód PR-owca jest bardzo podobny w dużym stopniu do zawodu sprzedawcy. Jeżeli lubisz, umiesz sprzedawać, lubisz sprzedawać, to, a nawet jeżeli nie lubisz, ale umiesz to robić, a masz już takie techniki, że nawet sprzedajesz jakby bez sprzedawania, w sensie takiego, wiesz, wciskania, to później, wiesz, to jest już dla ciebie taki chleb powszedni i łatwiej ci to robić. I tak samo jest z PR-em, że PR-owiec też jest często narażony na odrzucenie. No bo dziennikarz powie, słuchaj, no tutaj mi nie pasuje, tu nie odpiszę, tutaj coś tam, więc jakby i w pewnym momencie się uodparniasz na to, bo się przyzwyczajasz do tego, że okej, no tak jest, no nie każdy od razu kupi, nie każdy od razu zainteresuje się tematem, więc tutaj jest potrzebna ta cierpliwość i właśnie w sprzedawaniu, ja myślę, że tutaj ten PR i właśnie w kontakcie z mediami, jak i właśnie to sprzedawanie, to no ma wiele tutaj wspólnego, że wymaga cierpliwości i szlifowania swojego.
Tak.
I tak często też mamy takie poczucie, że najważniejsze to jest trafić do tych mediów, a tam już sobie poradzimy. I faktycznie dla wielu osób to jest największe właśnie, żeby trafić, ale potem jak już widzi, że trafi, że wszystko jest okej, no to chce jeszcze, a jeszcze to zwykle jest tak, jak super wystąpić. Robić, żeby powiedzieć to, na czym nam tak naprawdę zależy. No i tutaj już jest kolejny, już taki bardziej taki, powiedziałabym, jeszcze sprofesjonalizowany kawałek, nad którym warto się pochylić i się zastanowić, żeby też realizować swoje cele, żeby to nie były tylko wystąpienia, ale też takie wystąpienia dla nas z dużą korzyścią.
Ale to po prostu super jest to, co powiedziałaś teraz. I to ja mam nadzieję, że z wami zostanie, tak jak zostaje ze mną i sobie jakby non-stop to przypominam, że to jest pewien proces rozwoju naszego biznesu. Proces rozwoju biznesu, krok po kroku, do nauczenia, do wypróbowania, ta świadomość tego, że jesteśmy na pewnej ścieżce, tak? I poszukujemy coraz to nowych możliwości dla nas, no właśnie do tego, żeby się świat dowiedział, do tego, żebyśmy mogły sprzedać to, co potrafimy, to, co umiemy, tak? Żeby móc realizować te swoje misje, bo ja wiem, że większość z Was ma tę misję, I to mi się bardzo podoba, bo to przestaje być właśnie znów takie ojej, ja bym nie mogła coś tam, tylko hej, to jest proces, to jest jakiś element, tak jak trochę Magda napisała, to jest ten kolejny krok dla mnie, to jest ten kolejny krok dla mnie. Tu Kinga jeszcze pisze, lubię te poniedziałki dające kopa na cały tydzień. Słuchajcie, kop kopem, ale ile tutaj jest konkretów, ile takiego, wiecie, klik, nie, poukładania w głowie tego, co ja mogę, co ja bym, wiecie, mogła nawet już dzisiaj zrobić, żeby zadziałać na rzecz większej widoczności mnie, tego, co robię i swojej marki. Danuta, dziękuję Ci bardzo. Ja wiem, że Ty masz dzisiaj crazy dzień, także w ogóle tym bardziej doceniam, że jesteś dzisiaj ze mną. I słuchajcie, to trochę tak wraca do tego, jak warto uczyć się od osób, które siedzą w temacie po uszy. Jak one potrafią wyciągnąć nam sedno. Zresztą z Danutą jeszcze o paru innych wątkach będziemy rozmawiać podczas Super Kobiety Online Business Summit, który już jutro rusza. Już jest otworzona grupa na Facebooku. Jak nie jesteś na grupie, to coś się zadziało przy zapisie. Pewnie gdzieś nie kliknęłaś, gdzie trzeba było kliknąć. Ale to jest ta kolejna wartość, którą dostaniecie jeszcze przez następne 3 dni. Właśnie od kobiet, które siedzą po uszy w tym, co robią. Okay? I zobaczcie nawet to dzisiejsze spotkanie, jak nam skraca pewne nasze myślenie i świadomość o tym, jak być widoczną w mediach. No właśnie. I tak jak ja wiem, że warto się uczyć od Danuty, także ja tam już w ogóle ślę energię też pieniądza, bo to jest po prostu, wiecie, złota wiedza. Tak samo Was zachęcam do tego, żeby bezpłatnie, ale potem też już płatnie, bo powiedzmy sobie pełne procesy mamy tam, gdzie już ktoś nas przeprowadza, jest obok nas, żebyśmy inwestowały w siebie, ale właśnie u osób, które siedzą po uszy w tym, co robią. To jest najlepsza inwestycja. Dla mnie to jest taka kwintesencja tego. Nie u kogoś, kto, wiesz, teoretycznie z książki ci powie, jak działa PR. Nie, ktoś, kto siedzi w tym i wie i pracuje z klientami. Jak pytasz się o inne elementy, tak, nie wiem, finanse w biznesie, to też nie, wiesz, teoretycznie, choć zawsze warto czytać książki oczywiście, ale od kobiety, która po prostu na bieżąco pracuje z klientami i tak dalej, i tak dalej. Wiesz, tematów na Super Kobiety Online Business Summit jest dużo. Także Danutko, dziękuję Ci, kochana, dziękuję, mam nadzieję, że czujecie tę moc.
Dziękuję ci również.
No i co? No i będziemy działać na rzecz tej naszej większej widoczności.
No i widzimy się na summicie.
Dziękuję Ci.
Zapraszam Was serdecznie, to będzie moc pozytywnej energii, no i konkretnej wiedzy.
Widzimy się na summicie. Dokładnie. Dziękuję Ci bardzo, dziękuję kochana i co? I wracamy z energią na ten poniedziałek, kolejny tydzień i wiecie, posuwamy nasze biznesy naprzód. Trzymajcie się, papa, cześć.
<laughs>